Dobry wieczór wszystkim. Dzisiejszy dzień awansów i, i spadków, czy tam odpadnięć, bo przed chwilą właśnie polska reprezentacja kończy swój udział na mundialu w Katarze. Przegrywamy trzy jeden z Francją. No i e, również przed nami mecz czwartej rundy e, King of Poland, turnieju King of Poland e, w grze Age of Empires dwa. Witam wszystkich serdecznie. Siema Tadero. Mecz pomiędzy ElNoniro rozstawionym z numerem dwa i P L Hitorkiem rozstawionego z numerem siedem. Trzeba przyznać, że arcytrudne zadanie przed Hitorkiem, bo ElNoniro rozstawiony z numerem dwa z rankingiem dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy, maksymalnym dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy. No a Hitorek kilka półek niżej, tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć i maksymalny tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem, rozstawienie numer siedem. Bany to Khmer i Bryt. ElNoniro zbanował Khmera, a Hitorek zbanował Bryta. Myślę, że... O! Random? Hitorek, random, Burgundians? Poleci random wszystkie? Może jakiś misplay, y, misklik? Wydaje mi się, że tu ElNoniro sobie zdaje sprawę, że Hitorek świetnie tym Khmerem operuje. Zdecydował się go na wszelki wypadek zbanować. No a Hitorek sobie zdaje sprawę, że ElNoniro to jest mikro, nerd, mikroświr. O! Z randoma wszystko leci Hitorek. ElNoniro będzie mógł zagrać Majanami, Litwą, Aztekiem lub Berberem. Hitorek Kumanem, Celtem, Bizantyjczykiem lub Mongołem. Zbanowane cywilizacje to Khmer i Bryt. Capture Age. I jest Majan, ElNoniro, Bizantyjczyk, Hitorek. Taki matchup. Majans, ElNoniro i Bizantyjczyk, Hitorek. Okej. ElNoniro, Majowie, no to na pewno cywilizacja skoncentrowana na mocy nauczników, ze względu na to, że mamy tutaj zniżkę nauczników. Wynosi ona dziesięć procent w feudalu, dwadzieścia procent w kastlu i trzydzieści procent w imperialu. Dodatkowo eko Majana jest bardzo wydajne, bo piętnaście procent z każdego drzewa, z każdej kratki złota, kamienia i tak dalej, berisów, czy też zwierząt w domendzie Majan, także tych zasobów naprawdę du-, dużo w jego posiadaniu. Dodatkowo jeszcze te woodline się tak szybko nie kończą. Bardzo fajna rzecz. No i orzełki, orzełki, Eagle Warriory mocne z tą technologią Eldorado, która do-, dodaje dodatkowe H P na tych orzełkach, a więc Majan na pewno tutaj top tier cywilizacja na Arabię. A co można powiedzieć o Bizantyjczyku? Bizantyjczyk, no to taka cywilizacja defensywna. Mamy zniżkę na skirmy, na piki, chociaż tutaj się nie przyda, bo i kamele, piki i kamele, ale to się nie przyda właśnie, bo Majan nie ma w, do dyspozycji konnych jednostek. Z takich jeszcze ważnych rzeczy to to, że Bizantyjczyk ma tańszy up do Imperiala, więc tutaj może jakaś szansa, tak jak Dziamdziak wczoraj wykorzystał ten a tańszy up do Imperiala i wygrał grę z Jackiem. Tutaj można naprawdę stworzyć sobie przewagę. Zobaczmy, jak wyglądają mapy obydwu graczy. Mapa Hitorka to mapa, którą okalają trzy lasy. Południowy, wschodni, północny. Jest tutaj jeszcze jeden las, ale daleko po lewej stronie. Gold frontalny. Prawda, nie ma tutaj wielkiej przestrzeni między tymi dwoma lasami. Można to jakoś pomurować, ale należało, należałoby tu jakiś łuk. Łukiem to otoczyć, bo tutaj też wzniesienia. Ale jest tam na tyle miejsca, żeby ewentualnie postawić T C. Dodatkowy gold z tyłu i dodatkowy kamień z tyłu. To jest dobra wiadomość. Malinki z tyłu to też dobra wiadomość. ElNoniro wybudował już barak, także będzie premil. Gold też w kłopotliwym miejscu, chociaż tutaj jest bardziej płasko, ale też frontalnie. Są trzy lasy, południowy, północny i wschodni. Jeszcze jeden las daleko, ten las daleko, a więc na razie poza grą. Berisy w miejscu takim wydaje się ok. Dodatkowy gold z tyłu. Wydaje mi się, że te mapki bardzo podobne do obydwu graczy. Jaka jest wizja Hitorka? Hitorek jeszcze nie wie, ale może się domyślać, że coś tu się święci, bo ten orzełek taki biegający, szukający jakiegoś tutaj pojedynczego wieśniaka, ale Hitorek reaguje. I już pierwsze tutaj murki podciągnięte. <clears throat> Jaka jest wizja ElNoniro? ElNoniro wie, że tutaj gdzieś jest tak, on widział dywan, tutaj jest T C i już wie, gdzie jest woodline. No i teraz idą milicjanci, zobaczmy, jest quick wall
Salve.
i jednego wieśka chyba się udało upolować, tak? Blokowany tutaj scoutem. Jest co prawda lum na tym wieśniaku, Hitorek już wziął luma, już przechodzi do feudala, ale jeden zero Eko K D na razie dla ElNoniro.
Así que.
O! G G? Witam Dziamdziak. Nie, no to jest najszybsza gierka w King of, w King of Poland. Chyba tylko, nie wiem, Fazi kiedyś też tak z Barlesem szybko poddał. siedem pięćdziesiąt cztery. ElNoniro.
No nie, nie nakomentowałem się, zobaczmy sobie, e, czekajcie, gdzie to jest, statystyki z tej gry. No wszedłeś na G G, no tak, tak to właśnie jest, jeden zero prowadzi ElNoniro. E, nic, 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 dwadzieścia jeden dziewiętnaście, sto sześć dziewięćdziesiąt dwa, o, tu fajnie. Okej, wiecie co, dostaję informację, że Hitorek nie może dalej grać i poddaje mecz. Taka sytuacja. Wprowadziłem wyniki i zobaczmy sobie teraz tabelę. <clears throat> Na pierwszym miejscu Barles dwanaście punktów, drugie miejsce Dziamdziak siedem punktów. Tych dwóch graczy przechodzi do playoffów i lądują w półfinałach. ElNoniro miejsce trzecie, siedem punktów. Ready Rodion siedem punktów, miejsce czwarte. Przegrał mecz bezpośrednio z ElNoniro, dlatego zajmuje miejsce czwarte. sześć punktów Jack, miejsce piąte. Szóste miejsce to Ark, pięć punktów. Ksarki, Hitorek żegnają się z turniejem. Ksarki trzy punkty, miejsce siódme, Hitorek jeden, miejsce ósme. A więc to, co po-, wspominałem wcześniej, Barles w półfinale i Dziamdziak w półfinale. Już tutaj macie zaktualizowane, że tak powiem, seedingi, numery graczy się pozmieniały, ale Barles tutaj pozostaje z jedynką, Dziamdziak z dwójką. No i w pierwszej rundzie Ready kontra Jack, cztery i pięć rozstawienia, a ElNoniro i Ark to jest drugi mecz. Na razie i dzięki. Do usłyszenia.